Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym otwieraniu skrzynek. Dzisiaj mamy do otwarcia 14 Opreation Phoenix Case. Podziękowania dla Ślepego za skrzynki oraz podziękowania dla wszystkich was za to, że wybiło mi na kanale 2100 widzów. Znaczy 2000 ogółem, ale już jest 2100 nawet w tydzień. Wielkie dzięki. Tak więc dzisiaj otwieramy 14 Phoenix i na końcu będzie konkurs z okazji 2000 widzów. Tak więc jedziemy. Ponoć te skrzynki są lepsze do otwierania. No nie wiem, ale AWP Asimov taki by się przydał. Tak więc jedziemy z pierwszą. Taki AWP Asimov to by było dobra rzecz, ale ten żółty to też. Natomiast no niebieskie Tec 9 Sandstorm. Jako pierwsza. Naprawdę coś by musiało wypaść, nie? UMP Kapral. Chyba. Nie, Famas Surgeon to był Kapral. Skorporal. Fabrycznie nowy. Proszę, żeby cokolwiek było. Taki AK Redline by się przydał. P90 Trigon tam był. Kolejny UMP Corporal. No naprawdę. Proszę was, cokolwiek. Tam był FAMAS. Tec 9 Sandstorm StatTrak. Nieźle. Już pierwszy StatTrak leci. W przetestowany w boju. Wiem, że coś musi wypaść. Coś musi. No i Negev ze StatTrakiem sobie poszedł. I UMP Corporal. Kolejny. Lekko używany. Gimme that. Nie, tam był nowa Antyk ze StatTrakiem. Why? Leo, why? Kolejny Tec 9 Sandstorm. Kolejny przetestowany w boju. Proszę. AK Redline tam był. SG Pulse. Wszystko leci. Tec 9 Sandstorm. To jest chyba największa szansa na Tec 9. Kolejny przetestowany w boju. Przynajmniej te Tec 9 mają inny wzór. Każda broń ma inny wzór. Tak samo jak Saka tęczowo. SG Pulse. Okej, jest fioletowy. Ładnie. Zaprawiony w walkach. No kurde, gorzej już być nie może. AWP Asimov mi tam przeleciał. USP Guardian. Mac 10 hit przeleciał. Negev teren. Cokolwiek, cokolwiek. Specjalnie wbiłem złoty Laur 3, bo ostatnio padły 3 gloki wtedy ze StatTrakiem. Jest! Jest AK Redline, tak jest! Prawidłowo. Piękny rot. Piękny kałach. Trochę pozdzierany. Przetestowany w boju, okej. Nawet nie znam jego ceny. Ale jest, okej.
I Max 7 Heaven Guard. Więc w sumie jeszcze został mi chyba... Nie. Wszystko wydropiłem już z tego. Tak, wszystkie mam już loty z tego. Piękna Redline. To jest warte chyba... Ile? Nie wiem, 15 euro? Szkoła? Tec 9 ze StatTrakiem, a tam był SG Pulse i tam było Mac 10 Hit. Kolejny shit, ale jest przynajmniej AK Redline. Okej. Jeszcze dwie. Ten Asiimov by się przydał. No, no, no. Tec 9, nie, UMP Corpora. Please. Taki ładny item, czerwony. Proszę. Ostatnia skrzyneczka. Tam było P90, USP, SG, wszystko leci, wszystko... Żółtego nawet nie było nigdzie. Innego w teren, tak więc. Dzisiejszy odcinek otwierania skrzynek kończymy na AK Redline, SG Pulse, w zaprawionych walkach, Tec 9 ze StatTrakiem razy 2 i reszta sheetów niebieskich. Mówiliście, żeby robić kontrakty, ale no to tak, każda broń tutaj ma wartość od 1 euro do 2 euro. Każda ta niebieski przedmiot ma wartość chyba 15 centów. No ale jest duża szansa na to, że wypadnie mi tańszy item, a mała szansa na to, że wypadnie mi droższy item, dlatego żeby zostać USP Guardian fabrycznie nowy, który jest warty 2 euro, trzeba mieć wszystkie fabrycznie nowe, bo inaczej nie wypadnie. Tak więc się nie opłaca. Dobra. A więc teraz ja się przenoszę na główne konto i ogłaszam konkurs. Dobra, a więc konkurs. Do wygrania macie AK StatTrak Blue Laminate jako nagroda za pierwsze miejsce oraz tam parę takich tańszych itemów. Znowu chyba będzie na zasadzie takiej, że nagroda trzeciego, drugiego, pierwszego stopnia. Do trzeciego i drugiego jeszcze nie znam nagrody, sam jeszcze nie wiem, wy też. Nieważne. Tak więc za pierwsze miejsce macie AK StatTrak Blue Laminate. Przy okazji sprawdziłem, Redline jest warty 21 euro. Ten AK jest warty 15 euro około oraz ma naklejkę Vigilance Holo, którą można zdrapać, jak komuś się nie podoba. On zmienia kolor. Tak więc co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Po pierwsze, trzeba być moim widzem. Po drugie, dać łapkę pod tym filmikiem. Po trzecie, wymóg przesłać mi surowce w grze, do której dodałem filmik przed chwilą. Jest to gra Travian. Linki rejestracyjne są w opisie. Jest zarówno czysty link, jak i reflink. To już wasz wybór, co wybierzecie. I należy przesłać mi surowce. Zalecam wybieranie lewej górnej części mapy, bo tam jestem i będzie mniej szedł po prostu handlarz.
Co jeszcze? Muszę was tylko powiadomić, że aby wysłać te surowce, musicie mieć... Wasza ochrona początkowa musi się skończyć, a ta ochrona trwa 5 dni, więc możecie pograć w to, nie musicie, cokolwiek, byle tylko dotrzą surowce i musicie napisać komentarz pod tym filmikiem. Nazwa wasza w trawianie, bądź nazwa wioski, żebym po prostu mógł rozróżnić, kto wysłał, a kto nie. Oraz link do profilu bądź ID, tak jak to było w poprzednim konkursie. Jeszcze raz podziękowania za 2 koła widzów. No myślę, że kolejny konkurs już może na 5 koła widzów, może z nożem już. Zobaczymy, jak to wypali wszystko. Nie wiem, ile osób weźmie teraz udział, komu się będzie chciało. Natomiast w poprzednim konkursie było 600 łapek w górę i 350 komentarzy, co było dziwne. Natomiast tutaj no myślę, że 750 łapek, co wy na to? No na takiego kałaszka, który jest 5 razy droższy od kałacha Red, którego dawałem za 1000 widzów. Tak więc ja myślę, że się opłaca naprawdę poświęcić te parę dni. I nie trzeba cały czas wchodzić, nie? Żeby wybudować rynek, to trzeba chyba grać 3 godziny? 4? Może, ale może wam się gra zapodoba, może też będziecie razem ze mną grać. Naprawdę gra się zapowiada ciekawie, tak jak mówię. Tak więc już powiedziałem, jeszcze raz przypomnę, aby wziąć udział w konkursie na kałacha ze StatTrakiem wartego 15 euro, dać suba, lajka i wysłać surowce w trawianie. Tak więc trzeba poczekać 5 dni. Komentarze tutaj będą zatwierdzane przeze mnie, będzie po prostu, będę to manualnie zatwierdzał, ale pisać komentarze już możecie, jeśli macie już wioskę i tak dalej i wiecie, że wyślecie mi te surowce. Nie musi to być dużo, może to być, nie wiem, 10, 50, 1000, ile chcecie, w 3 dupy i więcej. Jak tam wam się podoba. Możecie już napisać komentarz, ja go zatwierdzę, jeśli wyślecie mi surowce. No, chciałbym sobie pograć, a też no, trochę to trwa, zbieranie tych wszystkich surowców, jak się na początku nie ma nic. No więc naprawdę chyba taki pomysł się podoba wam i mnie też. Dlatego, że ja coś z tego mam, wy coś z tego macie. Tak więc dziękuję, przedłużymy odcinek. Na razie.